Hej kochani, hej, tak jak zapowiadałam, mamy odcinek z Multi Multi na 8 skreśleń, 8 liczb i 8 zakładów właśnie. Bez plusa, bez stawki, ale poza Multi Multi mamy dwa zakłady mini lotto, też podstawowa stawka i jeden zakład szybkiego 600, więc może od razu zaczniemy od tego kuponu, sprawdzimy, czy się uda. No i tak, powiem Wam, że wyniki nas obchodzą z dnia 6 maja. Tak. Więc kochani, ja tutaj muszę Wam przybliżyć. Przybliżamy. No myślę, że takie przybliżenie będzie odpowiednie, wszystko będzie widać. Chociaż może ciut za duże to przybliżenie, może tak. No i dobrze. Przypominam, że właśnie co najmniej dwie liczby musimy mieć, żeby cokolwiek tutaj było. I zakład kosztuje 2 zł. O, stawka właśnie podstawowa. No to lecimy i sprawdzamy. Już widać, że jedynki niestety nie ma, trójki nie ma, ale jest za to jedenastka. Jedną liczbę mamy. O, szkoda, bo my mamy 15, a w losowaniu padła 16, więc było blisko. O, tak samo tutaj. My mamy 19, a tu 18 i 20, ale chamskie. A 22 niestety nie ma, szkoda. Jedna liczba, a było tak blisko kolejnej. No nic nie zrobimy, jak nie ma, to nie ma. Przechodzimy do dwóch zakładów mini lotto. Tutaj co najmniej 3 liczby musimy mieć. Już, kochani, szukam wyników. Za chwilę Wam też wkleję. Na spokojnie poszukamy. Też oczywiście na ten sam dzień, godzina 22. I mamy właśnie wyniki mini lotto. Tutaj mogę Wam przybliżyć. I patrzymy zakład pierwszy. Czy mamy szesnastkę w losowaniu? Nie ma. 23 nie ma. 24 też nie ma. 36 i 37. Ostatnia liczba była, ale co z tego, skoro nie było dwóch przed nią. Zakład drugi. O, dwójka się już rzuca w oczy. Trójki niestety nie ma, czwórki nie ma, szóstka jest. I 14. Aj kurczę. Szkoda, że to nie była jedenastka. No, powiem Wam, że tutaj to się nieco wkurzyłam, bo <laughs> byłoby w końcu, byłby sukces. Mogłabym Wam pokazać, jak wygląda wygrany zakład mini lotto, ale niestety nie pokażę, bo zamiast 14 wpadła jedenastka, no.
A tu już była dwójka, szóstka, ładnie to szło, ale niestety nic z tego. No nic, może kiedy indziej się uda. Trzymajcie, kochani, za to kciuki. Przechodzimy do najważniejszej części, czyli do Multi Multi na 8 liczb. Nie wiem, czy tą tabelę zmieszczę, więc minimalnie muszę oddalić. Mam nadzieję, że będziecie wszystko widzieć. Dobrze, już szukam. A tak ogólnie to są te same wyniki, kochani, co było na piątkę, bo poszłam w tym samym dniu, później już nie byłam. Musiałam to załatwić w jednym dniu, więc mamy te same wyniki, co wczoraj były na tych zakładach na 5 liczb, gdzie sama zakreślałam. Więc pamiętam, że trzynastka była plusem. No i pamiętam, że nie było czterdziestek i była tylko jedna trzydziestka jedynka, tak jakby, więc patrzymy. Ale tutaj w oczy rzucają się te czwórki niestety, ale to o niczym nie musi tutaj, nic nie musi to znaczyć. Oczywiście 4 co najmniej liczby muszą być przy 8 liczbach. No to sprawdzamy. Dwójka nie było, dwójki, piątki nie było, za to dziewiątka była, więc mamy już pierwszą liczbę. 22 mamy, o. 29 nie ma. Dalej szukamy 41, no to nie będzie, a 57 też nie ma. No to dwie, no to dwóch by nam tutaj i tak zabrakło. Patrzymy zakład kolejny, szesnastki nie było, 24 jest. No 40 nie będzie, tak samo jak i 43, 45, 47 nie ma, ponieważ nie mieliśmy w losowaniu żadnych liczb właśnie z tymi czterdziestkami. 63 nie ma. No to było daleko, bardzo daleko. Kolejny zakład. Dwójki nie ma, szesnastki nie ma, 36 też nie ma. No i dalej 40 nie ma, 42 nie ma. Dalej 63 nie ma. 65 za to mamy. Mamy? Tak, mamy i 76 nie ma. Nie, 78 to jest tak, bo powiem Wam, że zakrywa mi tutaj przycisk zatrzymaj i stop i nie widzę, a też ciężko mi przez ten statyw obejrzeć. No ale jakoś damy radę. Piątka nie ma, dziewiątka jest w kolejnym zakładzie, 37 nie ma, tak samo nie ma 46, 47 nie ma, dalej szukamy 58, ale nie ma i 75 jest. Tak, 75 i 76 nie ma. Więc to tak. Patrzymy zakład kolejny.
No za mało, troszkę słabo tu widzę to wszystko. Zakład piąty przed nami. Jedenastki nie ma, piętnastki nie ma, szesnastki nie ma, 19 nie ma, 24 jest. W końcu coś się pojawiło. 25, o, też mamy. Kolejna liczba 53. Nie ma, szkoda. I 64. Oj, tu było blisko, kochani, bo były trzy liczby, ale my poszukujemy czterech. No to niestety. Zakład kolejny, 25 pamiętam, że było, tak samo jak 31, więc już mamy dwie liczby, może będzie jakaś nadzieja. 33 nie ma, 30, ale widzę, że dużo trzydziestek, a my tylko 31 w losowaniu mamy. No to 36, 37 nie ma, 61 nie ma, 66 nie i 72 też nie. Szło fajnie, zaczynało się fajnie, ale nic z tego. Zakład siódmy. No to skoro siódmy, powinno być fajnie. Szukamy tak. 17 nie ma, 26 jest, 29 nie ma, 36 nie ma, 46 nie ma, no i dalej 56 też nie ma, 62 jest i 66, tak? No też nie ma. No to dwie liczby. Oj, 8 zakładów pustych. Tak, sprawdzałam ten zakład? Chyba tak. Tak, bo tu nic chyba nie było. A nie, 64 było. Możliwe, że przeskoczyłam, wiecie? Że sprawdzałam początek, a później zeskoczyłam. Ale widzę, że i tak nic nie ma. No, takie nagrywanie jest dosyć kiepskie, ponieważ nie widzę tutaj końcowych liczb i muszę tak się <laughs> nachylać właśnie za statywu. No ale jakoś poszło. Mam nadzieję, że Wy chociaż widzieliście dobrze te liczby, dlatego Wam też przybliżam jak najbardziej się da, chociaż nie wiem, jak ta tabelka będzie wyglądać, dopiero po montażu ja to widzę, gdzie tą tabelkę umieścić. Więc tak, 20 zł, a właśnie, nie powiedziałam wkładu w odcinek. A jaki jest wkład? 23, 25 zł, tak, 25 zł jest wydanych, a ile odzyskałam? Totalnie nic, ale mam nadzieję, że Wy za to zyskaliście dobrą zabawę. No i też fajnie, gdybym, jak nie zyskałam tutaj w lotto, to żebym zyskała w subach. Będzie mi miło, jeżeli zasubskrybujecie kanał. Będzie mi naprawdę miło. I to będzie takie wynagrodzenie za to właśnie, że coś tutaj dla Was takiego mam. Te zakłady, które właśnie nie wiem dlaczego w ogóle nie były na YouTubie tak jakby pokazywane, ale ja Wam pokazuję i cieszę się, że Wam się ten pomysł spodobał. Bardzo mi miło. No i zapraszam Was na kolejne odcinki. Jutro już mamy premierę zdrapki. Trzymajcie kciuki, zobaczymy, jak to będzie. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pa, kochani!